Mogę zrobić ci zdjęcie?
Laleczka saskiej porcelany.
Moją postacią w filmie jest Natalia. Poznajemy ją w momencie, kiedy ma 17 lat i już 6-miesięcznego synka. Antoś jest owocem jej związku z Kubą. Nie będziesz zadawał się z ojcem. Seksualnym świrem erotomanem!
Kuba jest młodym chłopakiem, którego pasją jest deskorolka. W pewnym momencie Kuba staje przed bardzo ciężkim zadaniem, czyli ojcostwem. No nie radzi sobie może świetnie, choć bardzo się stara.
Ale ja ci powiem, że ja wbrew pozorom się bardzo dobrze nim zajmowałem. Powiem ci, że on chyba pierwszy raz w swoim życiu powiedział słowo dupa. Taki byłem z niego dumny.
Ta decyzja urodzenia Antosia to jest taki kaprys, bo ona chciała mieć jakiś gadżet po prostu, albo nie wiem, albo fajny dodatek do swojej stylizacji. No mamo, proszę cię. Błagam.
Odłóż to.
Ja nie wierzę, jak on wygląda. Zobacz.
Jak idiota.
Jesteś ziom?
To, co mi się podoba w filmie Bejbi Blues, to jest prawda, która w nim jest.
To nie jest ugładzone, upiększone.
Nie ma tu jakiejś ściemy.
Film jest bardzo pociągający wizualnie, bardzo kolorowy, można powiedzieć radosny i tak dalej.
Melanże, imprezy, jakby to, co otacza młodych ludzi.
To wcale nie odbiega jakby specjalnie od rzeczywistości, a o tym się generalnie w kinie nie mówi, więc to jest jakby taka nowość i myślę, że to zostanie docenione.
Plan jest taki, żeby skręcić bibę. <laughs> Na grubo.
Cześć, nazywam się Nikodem Rozbicki.
Cześć, nazywam się Magda Berus i serdecznie zapraszam Do kin.
na film Bejbi Blues.
Jesteś zajebistą matką. Lepszą niż moja.